Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, najprawdopodobniej najgrubszy odcinku na moim kanale, ponieważ dzisiaj przez siedem dni będę obstawiał mecze piłki nożnej i zobaczymy, ile zarobię albo ile stracę. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie oczywiście o hatriku na moim kanale, czyli subskrypcja, komentarz oraz polubienie pod tym filmem, bo jak dobrze wiemy, pomaga to w budowaniu zasięgu. No i co? Nie przedłużamy tym razem i wyjaśniam zasady, jak będzie wyglądał cały odcinek. Jeżeli chodzi o zasady na ten film, wyglądają one następująco. Przez siedem dni będę obstawiał mecze na kwotę pięć złotych za dzień. W związku z tym musimy doładować nasze konto w wysokości trzydziestu pięciu złotych na Betclicu. No i zobaczymy, czy będziemy na plus, a może niestety na minus. I moi drodzy, jedna bardzo ważna rzecz. Nie róbcie tego co ja. Jak dobrze wiemy, hazard jest nałogiem, który doprowadza do uzależnień, więc naprawdę jest to film w celach badawczych, abyśmy mogli sprawdzić, ile, ile ewentualnie przegram, a może i wygram. I nie róbcie tego co ja, bo naprawdę nie warto. Ja sam bardzo rzadko obstawiam, jest to chyba mój, moje pierwsze podejście od prawie roku. Także zobaczymy, czy jednak uda mi się coś wygrać, ale naprawdę szczerze wątpię. Dobra, nie przedłużam i przechodzimy do pierwszego kuponu, który postawiłem na dzisiaj, czyli poniedziałek. Tak, moi drodzy, prezentuje się pierwszy kupon na poniedziałek. Oczywiście kwota standardowo, czyli pięć złotych. I tutaj mamy trzy mecze. Liverpool z Aston Villą, Real Sociedad z Barceloną oraz Udinese z Lecce. I tutaj już Wam tłumaczę, jakie są moje pobudki, aby obstawić Udinese z Lecce. Kierowałem się tym, że Udinese wciąż walczy o pozostanie w Serie A, także liczę na to, że albo zremisują, albo wygrają z Lecce, które oczywiście ma pewne utrzymanie w najwyższej klasie rozgrywkowej we Włoszech. W przypadku Liverpool z Aston Villą postawiłem bardziej sercem, ponieważ jak dobrze wiemy, w przypadku zwycięstwa Liverpoolu Tottenham wciąż będzie miał szansę na awans do Ligi Mistrzów, a wiemy, z kim gra we wtorek Tottenham, gra z Manchesterem City, który <laughs> walczy z Arsenalem o mistrzostwo, taki łańcuch pokarmowy. W przypadku Barcelony oni wciąż walczą o wicemistrzostwo Hiszpanii z Gironą, także też liczę na to, że spokojnie wygrają i mam nadzieję, że we wtorek będziemy się widzieli w dobrych humorach i kupon zapali się na zielono. No dobrze, moi drodzy, dzień numer dwa, za nami pierwszy dzień, w którym nie udało się niestety nic wygrać. Byłem bardzo blisko, jednak Liverpool dosłownie w ostatnich minutach zaprzepaścił zwycięstwo z Aston Villą i niestety zremisował. Ten kupon był postawiony sercem, także dzisiaj idziemy bardziej e, w stronę rozumu. I obstawiłem cztery spotkania. Pierwsze spotkanie to naturalnie Osasuna z Mallorką. Obstawiłem, że będzie albo zwycięstwo Osasuny, albo remis. Kolejny mecz to Tottenham City i tutaj oczywiście zasugerowałem się bardziej rozumem i obstawiam, że City wygra z Tottenhamem. To jest sytuacja win to win, bo jeżeli jednak Tottenham urwie punkty City, to będę w niebo wzięty. Kolejne spotkanie to Real Alaves i tutaj obstawiłem zwycięstwo Real, pomimo tego, że mają zapewnione mistrzostwo Hiszpanii.
I ostatnie spotkanie to Girona z Villarreal. Jak dobrze wiemy, dalej Girona walczy o wicemistrzostwo Hiszpanii, więc musi wygrać z zespołem Villarreal. Także moi drodzy, mamy do zgarnięcia dwadzieścia złotych i pięćdziesiąt groszy. Mam nadzieję, że wygramy ten kupon, a jeżeli nie, to jedynym zespołem, który ten kupon mi uwali, będzie Manchester City i to, to, to Tottenham wygra w spotkaniu z The Citizens. Także widzimy się trzeciego dnia i trzymamy kciuki za wszystkie zespoły. Dobrze, moi drodzy, lecimy z trzecim dniem. Jak dobrze wiemy, wczoraj niestety kupon nie siadł. Nie było to za sprawą Manchesteru City, a wielka szkoda. Była to sprawa Girony, przegrała z Villarreal jeden do zera i niestety kolejny raz jeden mecz nam nie siadł i przez to jesteśmy już dychę na minus. Ale dobrze, dzień numer trzy i cztery mecze na dzisiaj. Są to, uwaga, Brighton z Chelsea, tutaj dałem, że Chelsea wygra. Chelsea oczywiście dalej walczy o europejskie puchary. Drugie spotkanie to jest Nicea z P S G. Jak dobrze wiemy, P S G ma zapewnione mistrzostwo, dlatego tutaj liczę, że Nicea zremisuje albo wygra to spotkanie. Dalej walczą o europejskie puchary. Mecz numer trzy, Manchester United, Newcastle. Dałem tutaj podpórkę na Newcastle. Jak dobrze wiemy, wielkie braki kadrowe w zespole Erika ten Haga. Mam nadzieję, że tutaj podopieczni Hała wygrają albo zremisują. No i mecz numer czwarty, którego chyba się najbardziej obawiam, jest to mecz Getafe z Atletico. I tutaj dałem czystą dwójkę na Atletico Madryt. No i zobaczymy. Dzień numer trzy. Mamy do zgarnięcia, yy, uwaga, trzydzieści pięć złotych. Także no zobaczymy, być może uda nam się troszeczkę wyjść na plus. Dzień numer cztery, moi drodzy. Poprzedni dzień to był dzień katorgi i masakry. Dwa mecze na mnie weszły, czterech, także jesteśmy już piętnaście złotych na minus. Ja od samego początku mówiłem Wam, dawno nie obstawiałem i to widać ewidentnie. Nie potrafię w ogóle obstawiać meczy. Nie wiem, kto może wygrać, kto może przegrać. Zresztą, jeżeli jakikolwiek kupon wygramy do końca tej serii, to będę przeszczęśliwy. Ale dobrze, przejdźmy do kuponu dzisiejszego. Zobaczmy, jakie mamy dzisiaj mecze obstawione. Las Palmas według mnie przegra z, z Betisem, więc mamy kupon dwa zero sześć, ryzykownie, ale zobaczymy. Leeds wygra z Norwich. Tutaj mamy zwycięzcę rywalizacji, bo ewentualnie może być dogrywka i karne. Są to mecze fazy playoff. O Premier League. Almeria naturalnie przegra z Barceloną, bo no jak wiemy dobrze, Almeria ma ostatnie miejsce w tabeli. I Walencja tutaj według mnie przegra z Realem Sociedad. Real Sociedad dalej walczy o europejskie puchary, więc musi wygrać z Walencją, aby mieć dalej szansę. No i kurczę, możemy zgarnąć, uwaga, dwadzieścia siedem złotych i dwadzieścia pięć groszy. Czy to będzie kupon szczęśliwy? Prawdopodobnie nie, ale liczę na to, <laughs> że chociaż to jeden mecz nam tylko nie wejdzie, a nie tak jak ostatnio dwa. Dobra, widzimy się kolejnego dnia, zobaczymy, czy będę szczęśliwy, czy dalej będę smutny.
Ech, moi drodzy, pozwolę sobie zacytować mm, tekst, cytat z pewnej gry. Jest to gra o nazwie Gothic. Część z Was może ją kojarzyć, albo i nie. Dobra, cytuję. Kolejny dzień i znowu to samo. Moi drodzy, kolejny kupon, kolejny kupon przegrany. Już nawet nie wiem, ile jesteśmy na minusie, bo od tego nie liczę. Dzień piąty przed nami, dzień czwarty oczywiście przegrany. Znowu jeden mecz, znowu jeden mecz. Tym razem Betis nam ten mecz przegrał i ten kupon automatycznie też przegrał. <laughs> Masakra, masakra, ale dzisiaj jest piąteczek. Piątek weekendu początek. Wraca Ekstraklasa, wracają najlepsze ligi świata. Także dzisiaj mam przygotowany patriotyczny kupon, bo większość tych spotkań, może nie większość, bo połowa jest meczu, meczów polskich drużyn. Dobrze, mówię Wam, co y, mam dzisiaj obstawione. Dzisiaj obstawiłem, że Pogoń Szczecin wygra ze Stalą Mielec. Tłumaczę sobie to tym, że Pogoń dalej walczy o europejskie puchary. Następnie Górnik Zabrze wygra z Puszczą Niepołomice. No, mówiąc szczerze, jest to lekko kontrowersyjne, ponieważ Puszcza dalej walczy o utrzymanie, jednak te utrzymanie ma prawdopodobne, Górnik dalej walczy o europejskie puchary. Tutaj mamy zmianę, moi drodzy, bo tym razem obstawiłem bramki i obstawiłem, że Fiorentina z Napoli strzelą po jednej bramce co najmniej. Także no zobaczymy, czy ta zmiana wyjdzie na plus. I ostatni mecz, który mam do obstawienia, jest to oczywiście mecz Southampton West Bromwich Albion. Tutaj dałem, że Southampton wygra to spotkanie i zagra w finale, ba- finale baraży razem, razem z Leeds. Tym razem troszeczkę większa kwota, bo uwaga, mogę wygrać czterdzieści dwa złote. Chociaż znając moje szczęście, to się nie wydarzy, ale trzymajcie kciuki. Widzimy się w sobotę i mam nadzieję, że odrobimy to. Ja to wierzę. Ja to chyba powinien stworzyć serię o nazwie Jak nie obstawiać meczy. Moi drodzy, szósty dzień, piąty dzień to kolejna porażka, kolejne pięć złotych do tyłu. Tym razem polska Ekstraklasa nam nie pozwoliła się wzbogacić, ale w sumie nie wiem totalnie, co mnie podkusiło, aby obstawiać polską Ekstraklasę, tym bardziej, że obstawiłem na te zespoły, które praktycznie nie liczą się już w walce o mistrzostwo. <laughs> No ale dobra, dzisiaj mamy mecze troszeczkę wyższego formatu do obstawienia. Obstawiłem mecze Ligi Niemieckiej oraz Ligi Włoskiej. I przejdźmy może do nich, to może będzie w końcu szczęśliwy dzień. Obstawiłem, że Stuttgart wygra z Borussią Mönchengladbach, Bayer Leverkusen z Augsburgiem, Borussia wygra z Darmstadtem oraz Bayern Monachium wygra z Hoffenheim. Dodatkowo Liga Włoska, Atalanta wygra z Lecce oraz Milan albo wygra, albo zremisuje z Torino. Szczerze mówiąc, ja już na nic nie liczę. Ja totalnie tylko chociażby liczę na to, że z tych pięciu meczów, które obstawiłem, wejdą cztery, żeby nie było kompromitacji. Mogę wygra- wygrać pięć dych, więc zobaczymy, czy uda się to zrobić, ale wątpię. Tracę już jakąkolwiek nadzieję. Ale cóż, dopóki, dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Widzimy się siódmego dnia i zarazem ostatniego dnia mojej serii, widzowie.
I oto nadszedł ostatni dzień naszej serii, czyli dzień siódmy. Moi drodzy, tak pokrótce dzień szósty podsumuję jednym zdaniem. Niestety po raz kolejny się nie udało. I co mogę więcej powiedzieć? Mamy dzisiaj tasiemkę, ostatnie, e, ostatni dzień. Tutaj skupiłem się generalnie na meczach, które mają kurs poniżej jeden pięćdziesiąt. Tak naprawdę mamy oprócz samego Arsenalu, Manchesteru City takie pewniaki jak Liverpool, Tottenham oraz y, między innymi Barcelonę. Także liczę na to, że obranie innej taktyki spowoduje, że wygramy chociażby te trzydzieści sześć złotych. Yy, wiadomo, osiem meczów, najwięcej z całej serii, które miałem do obstawienia w jednym, jednym dniu. Ale zobaczymy, czy to wszystko ładnie wyjdzie. Także yy, widzimy się jutro i to będzie taki dzień już podsumowań. Zobaczymy, ile ewentualnie uda nam się wygrać. No wiadomo, jeżeli te, tego kuponu nie wygramy, no to nie wygramy nic, stracimy trzydzieści pięć złotych, no ale no, trzeba liczyć na to, że jednak dzisiaj wygramy i będziemy na takim delikatnym plusie. Yy, I, I co? Widzimy się w poniedziałek. Mam nadzieję, że to będzie dobry dzień nowego tygodnia. No i cóż, moi drodzy, wypadałoby zrobić małe podsumowanie naszej serii. Jak widzicie, nie jestem za bardzo w humorze, a to dlatego, że po raz kolejny nie siadł mi tylko jeden mecz. Tym razem winowajcą naszego czerwonego kuponu jest Atletico. Także moi drodzy, podsumowując, na siedem dni nie wygraliśmy ani jednego kuponu, wszystkie zapaliły się na czerwono i łącznie jesteśmy na minusie trzydzieści pięć złotych i to tylko udowadnia, że obstawianie może być tylko i wyłącznie w formie zabawy, bo w formie zarobkowej nie ma to, nie ma to żadnego sensu. I pamiętajcie, że hazard prowadzi do uzależnień i na moim przykładzie widać, że jeżeli chcecie obstawiać w dzień w dzień kupony, no to za bardzo nie ma szans, aby cokolwiek wygrać. Moi drodzy, tutaj macie moje socjale, mój TikTok oraz Instagram. Zalecam Wam wejść, aby zostawić obserwację razem na Instagramie, jak i na TikToku, bo tworzę tam też inny ciekawy content. I widzimy się w kolejnych materiałach. Dziękuję serdecznie, to była bardzo fajna seria, ale się skończyła. Do zobaczenia.